Siadaj sobie.
Dobry.
Pyk, mamy już dwie myszy.
Cześć.
No i mamy już trzy myszy, więc lecimy dalej. No i świetnie, mamy już cztery myszy, więc idealne drzwi dla tych myszy.
Mm, co ty robisz?
Chcesz coś?
Nie.
Mamy już biały
Batka, idź coś zamów.
Nie, ja nie chcę nic.
krzyż, dlatego
Nie.
Jacek, idź i coś zamów.
jedziemy dalej.
Nie, ja nie chcę nic.
A czemu nie chcesz?
No i lecimy.
Nie chcę z maka.
Cicho.
Pyk,
Co?
Bo na TikToka idzie.
puk, puk, puk. No i lecimy teraz z tym kotem.
A byście już jedli?
No już po jednym.
Pyk, puk, puk, puk. Ucieka, wychodzi mysz, kot ją łapie i w dół. Lecimy dalej. Puk, puk, puk. Ucieka. No i samo z tą historyjką. No i pierwszy etap zrobiony.
Ma Adam.
Mamy pierwszą warstwę zrobioną, dlatego i lecimy do kolejnego etapu, czyli papuszki. Lecimy. No i trochę szybciej te papugi już zrobię. Znacie ten algorytm. Doskonale te papuszki to ja już zrobię szybciej. Cyk.
Kurczę, te popuszki.
Ten teraz ucieka. No i tak samo. Puk, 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 ucieka, wychodzi mysz. Gdzie nam się podziała ostatnia papuga? Oczywiście tu. Cyk, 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 puk, puk, ucieka. No i mamy już następną warstwę zrobioną, dlatego jedziemy do kolejnego kroku układania, którym oczywiście będzie zrobienie oczywiście żółtego krzyża. No i mamy już lewy bucik, takie ly w drugą stronę. No i lecimy z cyklami. Góra, lewo, dół, prawo i w dół. Minusik, góra, lewo, dół, prawo i w dół. Mamy już biały krzyż, dlatego lecimy dalej. Góra, lewo. Jeśli tu mamy żółty narożnik, robimy cztery cykle, góra, lewo, dół, prawo, a jeżeli tu to dwa cykle.
Kurczę.
Góra, lewo, dół, prawo, tu dwa cykle. No i lecimy dalej, lecimy z naszymi sankami. Trochę szybciej ten algorytm, znacie go doskonale. No i teraz cyk, cyk, cyk.
Cyk, cyk, cyk.
Jeszcze szybciej ten algorytm. No i lecimy z ostatnim algorytmem.
No i oczywiście nawet obeszliśmy się, wam powiem, bez rowera.
No.
Gotowe. A jeśli wam by się zdarzyła taka sytuacja, żebyście mieli jedną ściankę ułożoną, a inne by tutaj by były inne kolory, to oczywiście robimy rower, czyli dół, lewo, dół, prawo, dół, prawo, dół, lewo. No i to. O, właśnie taka sytuacja. Mamy jedną ściankę, mamy drugą, ale z innym kolorem. Ta tak samo i ta tak samo. To robimy rower. Jedziemy na sankałem, na rowerze w dół, skręcamy w lewo, jedziemy w prawo, jedziemy w prawo, jedziemy w lewo. Czasami wam się może zdarzyć, że dwa razy trzeba zrobić po prostu ten rower. No i gotowa kostka rozwiązana.
No. I układał Dominik lat.
No i zrobione.
No.